dziesiątego marca, nowohuckie krzaczory, a dokładnie okolice Przylasku Rusieckiego. Psa trzeba wyprowadzić, szczurka, a przy okazji poszukamy grzybów. Kisielnica kędzierzawa i złotorost ścienny. Spacerujemy dalej i na kłodzie piękny uszak bzowy. Jeden z łzawników, prawdopodobnie łzawnik rozciekliwy. Kolejny grzyb, doskonale wam już znany, chociaż w kiepskiej teraz formie, Płomiennica zimowa. Grzybek jadalny. Wciąż jesteśmy w krzaczorach nowohuckich. Trafiliśmy starą purchawkę, prawdopodobnie fiolowatą, już po wypuszczeniu zarodników, a jednak jeszcze dymi. Kolejny grzybek na Przylasku Rusieckim wraz z dziuplą. Czyreń ogniowy, dość potężny. Już nieraz pokazywany i opisywany. Kolejny grzybek nowohucki znaleziony na Przylasku Rusieckim. Rozszczepka pospolita, już dobrze wam znana, niejednokrotnie już ją pokazywałem. Grzyb uznawany za jadalny. Kolejny grzybek nadrewnowy, Gmatwica chropowata. Kolejny nadrewnowiec, dość taki dziwny, Powłocznica dębowa. To jest to fioletowe takie.
No i kolejny grzybek leczniczy. Trzęsak pomarańczowo-żółty. Tego grzyba już raczej przedstawiać wam nie trzeba. Wrośniak różnobarwny, grzyb leczniczy. A my dalej idziemy na spacer. Szukamy. Może się coś jeszcze ciekawego znajdzie. A wy jak już tam oglądacie, a ja bym za bardzo zanudzał, to możecie poklikać w różnego rodzaju lajki, subskrypcje, dzwoneczki. Wcale bym się nie obraził. O, tutaj Gmatwica chropowata, tu, a tutaj rośnie nam kisielnica kędzierzawa i trzęsak pomarańczowo-żółty na jednej gałęzi. Wciąż jesteśmy w krzaczorach. Spotkaliśmy ozonium. Nie jest to grzyb, ale możemy być pewni, że na tych pomarańczowych strzępkach, na tej wacie niebawem wyrośnie jakiś grzybek, jakiś czernidłak. Wciąż jesteśmy w nowohuckich krzaczorach, w okolicach Przylasku. No i wiosna pełną gębą. Biedroneczka i piękna szyszkówka świerkowa. Grzybek bardzo małych rozmiarów, ale za to grzybek jadalny. Jak się trafi na większą ilość, tak jak tutaj ja, można śmiało zbierać i wykorzystywać kulinarnie od spodu. Śnieżno-biała blaszkowa. Tak wygląda. Na dziś już trzeba skończyć spacerowanie. Szczurek zmęczony, ale pokażę wam jeszcze, jak ta Fajnie sobie rośnie. O, często gęsto wyrasta z szyszek przykopanych. O, tak jak tutaj. O, widzicie, jak ładnie? No, pamiętajcie, szyszkówka świerkowa, grzybek jadalny. Co prawda niewielkich rozmiarów, ale warto się czasem pokusić. No, także na dziś to koniec. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Cześć.